Małgorzata Orłowska, dobry wieczór. Rozpoczynamy panoramę lubelską. Imię nauczycieli tajnego nauczania otrzymało dziś dwudzieste trzecie Liceum Ogólnokształcące w Lublinie. Podczas uroczystości został poświęcony sztandar szkoły. dwudzieste trzecie Liceum Ogólnokształcące samodzielną jednostką edukacyjną jest dopiero od pierwszego września tego roku. Dotychczas szkoła wchodziła w skład zespołu szkół włókienniczych. Decyzją Rady Miasta Lublina z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku został on rozwiązany. Dziś dwudzieste trzecie Liceum Ogólnokształcące przyjęło uroczyście imię nauczycieli tajnego nauczania, które do tej pory nosił zespół szkół włókienniczych. Podczas uroczystości poświęcony został sztandar szkoły, zaś uczniowie klas pierwszych złożyli uroczyste ślubowanie. Obecnie w szkole kształci się około osiemset czterdziestu uczniów. I ja dziękuję za uwagę i w imieniu Magdy Kozak-Siemińskiej zapraszam na jutrzejsze poranne wydania Panoramy o siódmej czterdzieści pięć i ósmej czterdzieści pięć. Dobranoc.